Siemano. Już kiedyś był u mnie na kanale tego typu sterownik. To jest sterownik z Forda benzynowego E E C pięć. One występowały w Focusach, jakiś tam Mondeo, no i tym podobne, tym podobnych. W, w tamtym filmie pokazywałem, co się uszkadza, jeżeli nie pracuje na dwa cylindry. Taka najczęstsza usterka. Ale uszkadza się też w ten sposób, że nie ma w ogóle iskry na żadnym. No i wymiana tych elementów tutaj sterujących cewką nic wtedy nie daje. Kiedyś mi ktoś przysłał taki sterownik, no ale bez samochodu ciężko mi to było cokolwiek pomierzyć i tak dalej. Teraz mam dostęp do samochodu, jestem w stanie sobie tam pomierzyć. No i sobie pomierzyłem, sobie sprawdziłem. Ja już się z tą naprawą tu trochę rozpędziłem, bo stwierdziłem dopiero w tym momencie, że to nagram, bo to może się komuś przydać. Chociaż to już są takie wiekowe samochody, ale jeszcze jeżdżą. Także o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jak uszkodzi się któryś z tych układów, bo to są jakieś układy, to nie są zwykłe tranzystory, uszkodzi się i zrobi zwarcie. Nie wiem, czy bezpiecznik się wtedy przepali na przykład i ktoś włoży większy, czy, czy nie musi wkładać bezpiecznika i ta usterka też się stanie, tak? Powstanie ta usterka. Nie wiem tego, ale pokażę, co się uszkadza. Tutaj są jakby, no będę teraz operował, jakby to były tranzystory, ale one tam mają więcej komponentów w środku. Czyli to tak jakby to był nasz emiter, bądź źródło. No i on powinien być na masie, tak? A on idzie na masę przez taki układ tutaj, on jest prawdopodobnie do pomiaru prądu. Ja już sobie go, mówię, już się rozpędziłem, ja już sobie go wylutowałem. I on po prostu dostaje przerwy. Dostaje przerwy, no i niestety nie ma na obu, bo to jest tutaj z obu tych y, wykonawczych. Schodzi się to wszystko w jedną ścieżkę, tutaj te trzy pierwsze i te trzy pierwsze. No a tutaj któreś są masowe, no i po prostu nie ma przejścia tutaj do masy. Spróbuję to zmierzyć tutaj teraz na tych, na tych układach mam dwa. Ten jest uszkodzony, ten jest sprawny. On jest jakiś z wylutu, ja go kupiłem, on jest z wylutu, ale jest sprawny, bo go mierzyłem. Żeby to lepiej było widać, przełączyłem sobie na piszczyk. Tutaj sobie dam masę. I te trzy ostatnie, czyli te tutaj, po tej jak i po tej stronie, to są masowe. Raz, dwa, trzy. I tutaj tak samo, trzy. No i te trzy, i te trzy pierwsze po tej stronie, to są wszystko wyjścia tamtych wykonawczych. No i teraz tak, te, tutaj mamy ten sprawny, tutaj jest ten uszkodzony. No i bierzemy sobie Te z tymi. Nie ma przejścia. Jakbym tam na kiloomy przełączył, to tam jakieś kiloomy są, ale nie ma to znaczenia większego. Nie ma. A to jest ten drugi, sprawny. No i mierzymy sobie tutaj i tutaj. Jest przejście. Z drugiej strony tak samo. Także tak to wygląda. Uszkadza się ten układ. Nie ma ich chyba, nie spotkałem się, żeby były nowe na rynku, także albo trzeba sobie pozyskać z innego sterownika, albo kupić po prostu takie właśnie sprawne z wylutu, tak jak ja to zrobiłem. Po prostu kupiłem sprawne z wylutu. Uszkodzony na bok, tego lutuję. Oczywiście też trzeba sobie sprawdzić, czy te tranzystory są sprawne. Tutaj był jeden wymieniany, bo był przepalony bardzo, dość, dość mocno, był, aż się wylutował. Nie ma tutaj zwarcia. No ja sobie jeszcze robię taki myk, jak tutaj wymieniam te. Nawet teraz jak ten układ wymieniam, to też sobie to zrobiłem. Wykręcam sobie te dwie śrubki, żeby to trochę, o, ta płyta odchodziła od tego odlewu aluminiowego, żeby nie oddawało ciepła. Ok, lutuję sobie i mierzę, czy jest przejście. Teraz jak lutuję, to i tak mi się ta płyta tutaj do tego yy, przyciska mi się do tego, więc wsadzę sobie tutaj coś. O, to jednak oddaje ciepła sporo. Taki aluminiowy odlew. No i już sobie złapałem rożki. Jadę stopnikiem. No i jadę z koksem. Robię taką mini falę. I to się tam wszystko ładnie, wszystko się tam ładnie polutuje. Praktycznie samo. A czy ja mam w ogóle grot typowo do minifali? Nie wiem nawet. O. Tu na końcu zawsze złapię, to ja sobie przenoszę na, na, drugą, na drugi koniec, na drugą część układu, na drugą stronę. O. Nie zbieram tego plecionką, tylko o, już się zebrało ładnie. No i teraz z drugiej strony to samo. O, cyk, samo się polutowało. No i tu na końcu zostanie, to ja szczepuję. O, tak bez poprawek tak to wyszło.
Jeszcze można trochę poprawić, ale to już, już jest, już jest ok. Także ja sobie to może później jeszcze trochę poprawię. Teraz jeszcze sobie zmierzymy. Wcześniej, wcześniej tego nie zmierzyłem, nie nagrałem tego, jak to mierzyłem. No, rozpędziłem się, wylutowałem sobie już układ i teraz ja sobie tutaj muszę złapać gdzieś masę. Na obudowie nie będzie. Chwilę, ja sobie tutaj masy poszukam. Znalazłem sobie tutaj te dwa skrajne są masowe. Także łapię sobie masę i patrzymy, czy tu jest przejście do masy teraz. Jest. Czyli by było. No szkoda, że wcześniej tego nie nagrałem, jak przed wylutowaniem tego. Mogłem to nagrać, zmierzyć ten. No nie chciało mi się już znowu starego wlutowywać, ale myślę, że było to widać na pomiarach miernikiem. Polutowane, wyczyszczone, o, tak to wyszło. To ten układ. Że co, nie zapomnieć, trzeba sobie skręcić tego, żeby chłodzenie było. No co, i trzeba złożyć i próbować. Spróbuję to tam nagrać może telefonem, jak będę. Czy to zadziała, czy to nie zadziała. No myślę, że powinno zadziałać. Według tego, co, co się tutaj odmierzyło, to powinno być ok. Mówię, sterowniki już takie, samochody już takie leciwe trochę, ale, ale mówię, jeszcze ludzie, ludzie jeszcze jeżdżą. Jak to było, tak jakoś. Fajny odlew aluminiowy. O, i tu śrubki. Nie będę pokazywał, jak kręcę śrubki. Ok, zobaczymy, uda się nagrać to, to, to do, dokleję. Jeszcze zapomniałem dodać, bo nie, nie każdemu wydaje się to oczywiste, ale przy takich usterkach trzeba oczywiście nową cewkę założyć, nie? Bo to cewka uszkadza po prostu te, te wykonawcze, a razem z wykonawczymi czasami, bardzo rzadko, no ja już ich trochę zrobiłem, teraz mi się zdarzyło taka usterka i musiałem ją rozkminić, o co tutaj chodzi. Postanowiłem, że to narysuję, żeby to tak zobrazować. Tutaj położyłem ten układ jeden do jednego. O. No i tam jest tak, idzie sobie dwanaście woltów przez cewkę podwójną. Bo jest pierwszy z czwartym, drugi z trzecim. No i w sterowniku silnika są dwa te układy wykonawcze.
I ich obwód do masy zamyka się właśnie przez ten układ. No i teraz tak, usterce, yy, uszkodzi nam się jeden kanał, padnie wtedy, pada wtedy cewka. Nie wiem, czy najpierw pada cewka, a potem ten układ wykonawczy, czy może układ wykonawczy pada i uszkadza cewkę. Nie wiem tego, bo ciężko wyczuć. Wtedy tutaj płynie duży prąd, bo on ulega przebiciu. Powinien się przepalić ten bezpiecznik. Wydaje mi się, moim zdaniem jest tak, że bezpiecznik się przepali, ktoś go włoży kolejny, znowu się przepali, więc wsadza większy. Wtedy ten prąd tutaj jest, płynie bardzo duży i uszkadza dodatkowo ten układ. Wtedy nawet jeżeli wymienimy już cewkę i ten układ wykonawczy, to jest tutaj równolegle, także ani na tym, ani na tym nie będzie tutaj masy. No i wtedy w ogóle nie będziemy mieli iskry. Także tak to wygląda, tak to narysowałem. Dobra, montujemy. Zobaczymy, co z tego wyszło. No, to tu trzeba wetknąć. No to próbuj. No teraz to chodzi.
No.
Zalany był.
Można by wódkę na nim polewać.
<laughs> No, sterownik zamontowany, działa. A ja sobie tak jeszcze pomyślałem, co by się stało, jakby tutaj po prostu zewrzeć. O. Ciekawe, czy to by działało. Mogłoby działać, tylko na przykład y, jakiś czek, czek by się świecił, jakiś błąd by widział. Albo nie wiem, może by to nie działało. Nie wiem. Tak się zastanawiam teraz, czy by to tak awaryjnie nie można było zrobić, bo no, układów już nie ma. Są drogie, są używane jakieś z wylutu. Te sterowniki albo ich nie ma w ogóle o tych numerach, o innych numerach są drogie. Ale znalazłem tańszy równolegle, jak zamówiłem ten układ tamten, co wsadziłem, ale on długo nie, nie przychodził, więc zamówiłem równolegle sterownik z, z jakiegoś Forda Galaxy, inne numery w ogóle całkiem na części, nie? Także zobaczymy sobie, czy sprawny. No ja sobie go rozkręciłem i widzę, że jest inny jest odcień jakby tego. Nie był lutowany, nie widać tu nic, żeby był lutowany, ale tak jakby, kurczę, nie miał tej takiej, takiego, bo tu jest takie pokryte jest takim, taką żelowatą substancją. To co, zmierzymy sobie go.
Najpierw tego do masy. No nie, jest ok. Ten. Aha, ten jest zwarty, o. Czyli ten kanał już nie działa. A ciekawe, czy jest przejście do masy w ogóle, czy ten układ jest sprawny, ten co wymienialiśmy w tamtym przed chwilą. Nie, scalak jest ok, ale już tutaj jeden kanał jest uszkodzony, także nigdy nie wiadomo, co się kupi. Na bok z tym wszystkim. No i co? Te sterowniki są już dość drogie na aukcjach i nie wszystkie są dostępne. Po numerach na przykład, no ten co naprawiałem, nie dało się kupić. Także trzeba, no trzeba kombinować. Trzeba. W tym przypadku zamówiłem części. Wymieniłem, no i śmiga, nie? A tak jeszcze dodam, nawet jakby się już udało kupić e, z pasującymi numerami taki sterownik i byłby sprawny, to jeszcze i tak trzeba go zaprogramować do samochodu, tak, bo immobilizer uniemożliwi rozruch. Także jeszcze tyle chciałem dodać. Dobra, tyle. Na razie, do zaś.